Hej wszystkim, ja jestem Black Zebra, to jest kolejny odcinek z gry Ad Infinitum. No i niestety nie było mnie przez jakiś czas, ale to wszystko dlatego, iż nastąpiły pewne komplikacje. Musiałam sobie zainstalować nowy sprzęt i oto on, mam inny mikrofon, mam też inne słuchawki i mam nadzieję, że będzie ten dźwięk i jakość dobra, a nawet lepsza niż była poprzednio. Jesteśmy chyba dalej w okopach. I dobra, idę. Jak na razie się nie boję, bo w ostatnim odcinku było dosyć dramatycznie momentami.
The boy will go far. Father always said so. It was his dying wish.
Your father is gone. He built this house for himself, no one else. Lichterfelde, of all places. Also, he could send Johannes to the Cadet Academy. And now Paul, too. More heirs, more soldiers. That's all I was ever good for.
The Academy would have done Johannes the power of good. You've seen for yourself what your coddling has done to him. It's a disgrace.
Okej, o, w końcu mogę biec ponownie, chociaż chyba nie bardzo. Mogę, dobra. Idę tu trochę po... O nie, konie. O, jakaś skrzynka? To jest. Morfina. O! O! Co to jest? Tak. Biegnij! Nie będę się obracać nawet. Mam wrażenie, że on nie biegnie, ale dobra. Le! Szybko! O, dobra. Chyba przestało mnie to coś gonić. O, masakra. To była jakaś straszna maszkara. Tylko gdzie ja teraz mam iść?
O! O Jezu! O, kurde! Ja nie mogę, nie spodziewałam się jej tam. Fuck. Dobra, ciekawe gdzie jestem. Czy już za nią, czy przed nią jeszcze? Chyba niestety przed nią dopiero. A nie, dobra, ona jakoś... No właśnie. Ona chyba słyszy w ogóle wodę, bo ona wyszła z wody, więc... Gdzieś jest. Chyba gdzieś za mną znowu mnie goni, ale kurde, gdzie ja mam się przed nią schować? Może tutaj do góry? Nie? Nie! Gdzie mam się przed nią schować? A może tu dalej mam gdzieś iść? Dobra. Ble, ona cały czas gdzieś jest za mną. Biegnij, ziomek, biegnij!
He's your son! Oh mon Dieu, c'est aussi ton fils!
Okej.
You know I won't tolerate that language under my roof!
Your father's words again! You cannot even speak for yourself! Where has my husband gone?
Kolejny checkpoint.
Nonsense! Father was right. You've already warped one of my sons with your hysteria. I won't allow you to ruin the other!
Where has my husband gone? Once Paul leaves, I shall be all alone in this house. 'Tis me and your father.
No ładnie. Chyba muszę zejść tam na dół, ale nie bardzo chcę tak naprawdę, bo się troszeczkę boję. Dobra, złażę na dół. Trudno, niech się dzieje, co ma się dziać. Pewnie zaraz znowu jakaś brzydka pani do mnie przyjdzie. Mogę iść w dwie strony? Dobra, to tak to bym się cofnęła. To tak to się chyba cofam. Kurczę, nie wiem, dobra, idę tutaj. Już nie chcę tam. Kysz, Belzebubie, ty. Nie, ona jest coraz bliżej. O, czekaj, uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. O Jezu, Jezu, o, ona jest już za mną. Szybko, szybko, szybko. Słyszę ją za plecami.
<laughs> O nie, ślepy zaułek. O nie. No, zostaw mnie! Bo... No przełaź, przełaź, bo cię jeszcze sięgnie. O. Poszło sobie, boż. Okej. <laughs> Dobra, o rozpaczy znów powracasz jak noc, zostawiasz mnie z niczym, bez włosów, ni ciała żywego, nawet nie mam odwagi pozbyć się cierpienia swego. Znowu ten JVS. Kurde, no. Dobra, i co teraz? Tu mam zamknięte. Aha, muszę to... Już się bałam, że nie przejdę. Rozpacz, no rozpacz to jest. Ja rozpaczam, jak muszę uciekać przed nią, przed tą maszkarą, ale teraz widzę, że mi się tutaj z lewej strony tak obraz dziwnie rozmywa. A z prawej też. Dobra, idę. Dann erst duf sie un zu... Ale ja czytam ładnie. Sie un un un. Nie. Sie in un eden den toten Barten gehen Behenna. Nic mi to nie mówi. Kiedyś to się uczyło niemieckiego w szkole, ale cóż. Mój nauczyciel uczył niemieckiego tylko dlatego, że niemiecki znał, a z nauczeniem nie miał nic wspólnego. Chodziliśmy grać w piłkę. Także tyle umiem z niemieckiego, co udało mi się ściągać na lekcjach. Dobra, idę. Pewnie zaraz znowu gdzieś tutaj ona się wyłoni. Poczwara. No. Rozbij to, proszę. No, halo. Ej, przecież ja tu byłam. A nie, to jest inny napis. In den Toten Barten ze... Nie wiem. Setzte sie den Menschen, den Menschen, den sie geformt hatte, batte, hatte, nie wiem. Menschen coś mi się kojarzy. Menschen to nie jest... Der Menschen? To jest chyba dziewczyna. Nie było tłumaczenia niestety. O, jak tutaj przytulnie. Ale wodna baba już mnie tutaj nie dopadnie. O, jednak znowu schodzę na dół. Czemu nie ma tłumaczenia? Może jak podejdę bliżej? O, z mokrego błota pośrodku ogrodu ona wyhodowała drzewo nieżycia, drzewo zła wszelkiego. No trudno, no już nie będę się cofać, żeby tamte przeczytać.
O, on się chyba też męczy, ma jakiś... Ma chyba jakąś staminę, wytrzymałość. Podejrzewam, że jak ja przez dłuższy czas biegnę, to on po prostu wtedy zwalnia. Muszę więc oszczędzać siły. Tak długo jak będzie stało i ona istnieć będzie, rodząc ból i przekazując go temu światu. Late in diesem Welt. Może się trochę poduczę. Z powrotem. O, kolejny checkpoint. Bardzo mnie to cieszy. Mam jakiś wpis w dzienniku. Tylko jak się ten dziennik otwierało tutaj? Dokumenty, zadania. Znajdź źródło zła. No dobra. O, syrena jest. Ona na bank zacznie wyć. Ja będę musiała szybko uciekać. Twoje wybory na tym obszarze będą miały określone konsekwencje. Dobra. O, rysunek. Dziecięcy rysunek. Miła muzyka uszczęśliwia mamusię. No nie wiem.
In my darkest hours, it is only music that soothes me.
W najmroczniejszych chwilach ukojenie przynosi mi tylko muzyka.
Is there a heart
Czy jest na świecie serce, którego nie potrafiłabym ułagodzić? Ja nie wiem, czy ja chcę włączać tą syrenę. Hehe, spróbujemy. Nie do końca wiesz, jak działa. Mhm. Źródło prądu raczej muszę. Czyli muszę ukoić tą babę wodną. O, co to tam jest? O, ona tam stoi przy drzewie? Idzie tu? Nie, przyczaiła się tam. Ojoj. Nie wiem, jak działa. Muszę to jakoś uruchomić. Kurczę, nie ma tu żadnego czegoś fajniejszego, ciekawszego. Nie do końca wiesz, jak działa. Tak? Nie do końca wiem. A, bo to cały czas ten przycisk. Muszę ją uspokoić muzyką, tylko chyba muszę... Dobra, ona jest tam, spróbuję dotrzeć do pierwszego słupa. Chociaż on chyba otacza tutaj wszystko dookoła i przechodzi też przez drzewo. Dobra, zaryzykuję. Biegnie za mną. Chyba biegnie szybciej niż ja. Dobra, ale tutaj nie dociera. Zobaczmy, co to my... O, tu jest muzyczka.
Powinna się teraz uspokoić. O, tu jest jeszcze jeden. Ten jest na czerwono, to jakby zły. Nie, znowu ją słychać, czyli włączam zielony. Nie krzycz już, nie krzycz, proszę. O, ona sobie... O, patrzcie, jak się przechadza. <laughs> Teraz to trochę groteskowe. <laughs> Nie złapiesz mnie. No dobra, włączyłam jej jeden, ale co? Tu mogę iść dalej i chyba... Nie, dobra, zobaczę, co tu jest. Ojej, to tylko manekin. Uff. O, tu jest jeszcze jeden gramofon. Be. Niby kukła, jakoś tak creepy. O, to też jest ten dobry. A tu pewnie będzie zły. O, jest w ogóle pospinany drutem kolczastym. Nie, dobra, wyłączamy te czerwone. Oj, nie wiedziałam, że się mogę zahaczyć o drut kolczasty, ale dobra, spróbuję teraz przejść do następnego. A ja nie wiem, czy ja to muszę włączyć... Kurczę, no bo to ucichło. Ona jest tu blisko. Muszę ją jakoś uspokoić jeszcze raz i wtedy szybko zejść. Aj, a to działa cały czas, dobra. No i czemu ty nie jesteś... Hehehe. <laughs> Będę się tak z nią drażyć. Nie, dobra, nie będę taka okrutna. No niby muzyczka działa, jest na zielono. Dobra, idę włączyć, pewnie jeszcze jeden trzeba włączyć. Szybko teraz. Przestałam się jej bać w momencie, kiedy właśnie było, że ona jest nieszczęśliwa bez muzyki. O, coś się zmieniło. Ej, tu nie ma. Jest, ale łazi sobie w kółko. Dobra, idę zobaczyć jeszcze, co jest na górze. No i tu jest pewnie zły, więc nie będę go odpalać nawet. Nie wiem, czy teraz...
A! No zaraz. To jak? Idź się tam zajmij tą muzyką, a nie mnie tu straszysz. Dobra, biegnę do następnego. Może zdążę, ale obawiam się, że trochę za szybko ruszyłam. A, wróciłam do punktu wyjścia. 3 lampki na zielono, dobra. I co teraz? Ona stoi w miejscu? To jest nóż? Obdarz rozpacz nadzieją. Co jest? Chyba koniec wspomnienia. Czyli mogłam też zapalić wszystkie czerwone? Chyba tak. Fragment lustra. Przez krótką chwilę w odłamku szkła mogłeś zobaczyć swoje odbicie. Okej, no to wszystko na dzisiaj. Także widzimy się w następnym odcinku. Cześć.